Siemanko, z tej strony Kamil, a to jest kolejny odcinek sześćdziesięciu sekund z trenerem. pięć powodów, dla których Twoja masa mięśniowa rośnie, a Ty nie widzisz efektów swojego treningu. jeden. Jeżeli myślisz, że jesz wystarczająco, na pewno tak nie jest. Przeanalizuj swoje odżywianie jeszcze raz, ponieważ dwie parówki i kanapka, tu shake, tam zupka pomidorowa to nie jest wystarczająca ilość kalorii, abyś urósł. dwa. Zbyt mała podaż białka w diecie. Często spotykam się z takim przypadkiem, że dana osoba spożywa mniej jak jeden gram białka na kilogram masy ciała. Jest to zdecydowanie za mało, aby mięsień urósł, tak? Ponieważ te białko zostanie równie dobrze wykorzystane w inne cele, jako że białko jest budulcem wielu struktur, hormonów, enzymów i tak dalej w naszym ciele. Więc celuj w półtora do nawet dwóch gram białka na kilogram masy ciała. trzy. Trenujesz zbyt daleko od upadku mięśniowego. Mięsień potrzebuje ciężkiego bodźca, aby urosnąć, więc celuj w R I R od zera do pięciu maksymalnie. cztery. Być może Twoja dieta jest ok, dobrą ilość białka spożywasz, ale trenujesz zbyt ciężko. W takim przypadku rozpad białek będzie przewyższał nad y, budową nowych białek, więc spróbuj tutaj ograniczać troszkę trening, wyhamuj, nic Tobie się złego nie stanie, a na pewno może przynieść dużo korzyści. I pięć. Niewystarczająco dużo śpisz, śpisz poniżej siedmiu ośmiu godzin i jakość snu być może jest nieodpowiednia. Zadbaj o to.